Good morning. Basenik się czyści. Dzisiaj wygląda na to, że będzie piękna pogoda. Zobaczymy, jak długo. Ale powiem Wam, że patelnia, patelnia. Słuchajcie, małe sprostowanie Wam się należy odnośnie banków. Millennium Bank odblokował mi konto i jak na razie nie ma z nim problemu już od 2 tygodni. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Z Revoluta, z mojego konta nie mogę wysłać żadnego przelewu. Nie mogę zapłacić za apartament, nie mogę wysłać do menadżerki pieniędzy. Do żony nie mogę wysłać pieniędzy. Revolut mówi, że to nie po ich stronie, tylko po stronie jakiegoś procesora, który przetwarza dane i żadne pieniądze na Filipiny nie przychodzą. Wszystkie wracają po 2-3 dniach. Tak to wygląda w tym momencie. Revolut mówi, że nie może tego rozwiązać, więc aby wysłać pieniądze, muszę wysłać do Jerlin, który ma konto na Revolucie i ona wysyła wtedy pieniądze do Agnes, do wszystkich. Po prostu chora sprawa. Tak powiem. Ale dobra, na szczęście znaleźliśmy rozwiązanie właśnie przez Jerlin. Po prostu moje dane są zablokowane gdzieś. Dlaczego? Nie wiem, bo wysłałem im dokładnie wszystkie dokumenty. Jedziemy na budowę. Oczywiście kolejny dzień w raju. Zostało nam parę tygodni i wracamy do Polski, ale zanim to zrobimy, to musimy tutaj przypilnować, przeszkolić jeszcze Agnes i mam nadzieję, że budowa będzie szła dobrze, jak nas nie będzie tutaj. W tej chwili jesteśmy w trakcie podłączenia prądu i podłączenia internetu do domu, tak żebyśmy mieli nadzór kamer i dobry sygnał, jeśli będziemy rozmawiać przez jakiś videocall, przez WhatsAppa czy Messengera, żebyśmy widzieli cały czas, co się dzieje. No i będziemy robić to zdalnie. Dlaczego musimy wracać? No dlatego, że ja muszę iść do pracy po prostu. Pieniądze się skończyły, praca się kończy i muszę podjąć decyzję, czy zbankrutowałem w Polsce, czy nie. Ciekawe to będzie. Znaczy zbankrutowałem. Jeśli zbankrutowałem, to ja wiem dlaczego, prawda? Dlatego, że jestem tutaj. Nie da się prowadzić biznesu, jeśli się nie ma nad nim kontroli. To jestem akurat 100% sure. Jestem na 100% pewien tego. Więc wszystko się wydarzy w kolejnych 4 miesiącach. Bo za 5 miesięcy będziemy tu z powrotem już przygotowując resort. Oby pod otwarcie. Taki jest plan. Mało czasu, ale damy radę. Jedziemy na budowę. No, miłego dnia Wam życzę oczywiście. Ja już prawie, prawie zdrowy. Jeszcze troszeczkę mi zatok spływa, ale jest dobrze. Jak widzicie, humorek mi dopisuje. W końcu jesteśmy w raju.
Może nie podatkowym, ale za to bardzo, bardzo słonecznym. Taki malutki update odnośnie samochodu. Zrobione już jest 6000 km, z czego większość po mieście w korkach. Zero wypadków. Jeśli chodzi o zadrapania, jedyne zadrapanie jakie jest, takie no jakieś konkretne, prawda, bo nie mówię o jakichś liściach czy coś, to na promie pół roku temu kolesiowi upadł rower na samochód. Jest taka kreska kilkucentymetrowa, tam gdzieś na blogu było. Samochód się sprawuje dobrze, co prawda po mieście mam, kurczę, takie spalanie, powiem wam, z 12. Więc spalanie jest duże po mieście. Jak na razie zero problemów z samochodem. Niedługo będzie trzeba pewnie olej mu wymienić i wszystko, bo to już będzie rok czasu. Znaczy rok. No jak wrócimy, tak? To w sierpniu będzie rok. To jeszcze dopiero pół roku ma. No to taki update tylko odnośnie samochodu, gdybyście się pytali. Czy bym kupił drugi raz? Kupiłbym drugi raz. Za tą cenę kupiłbym drugi raz. W Polsce bym takiego kupił za tą cenę? Też bym kupił za tą cenę. Z tym wszystkim, co tu ma, tutaj więcej nic nie potrzeba, kurczę. Okej, jedną rzecz by się przydała, której ten samochód nie ma. Wentylowane siedzenia. A no ale to już takie, wiecie, wymóg taki mało potrzebny. W Polsce jeszcze podgrzewane, tak? I kierownica podgrzewana. Ale poza tym nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę. Przystawki z Chin, które kupiłem po 40 czy 50 zł, trzymają się bardzo dobrze tutaj. Zobaczcie sobie, tutaj mamy nasze słupy się budują w ogóle. Tu mamy jeden grunt, już jest zalany. Tu mamy kuja robi kolejny. O. Good morning! O. Tutaj robią kolejny. To będzie już trzeci. Mam nadzieję, że w dobrym miejscu. Good morning! Mam nadzieję, że w dobrym miejscu je robią. Tu będzie czwarty. Łącznie ma być ich 8. Czwarty, gdzie tutaj mamy następny? Pewnie gdzieś tutaj musi być, jeszcze nie zaczęli. Będzie piąty. Tu będzie szósty. Może tutaj będzie siódmy. Gdzieś. A ósmy będzie na naszej działce i będą jeszcze dwa małe. Tak to wygląda. Idziemy zobaczyć, jak tam budowa. Ciąg dalszy rozbierania. Jak widać. Good morning!
O, tam widzę ten. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Tutaj, bo Jelin coś potrzebuje. Tutaj widzę, powiesili nasz ten building permit. Trochę krzywo. Good morning.
Morning.
What you drink? Give me try your coffee.
It's coconut.
Oh, full. How I will work?
Your work, I don't know. You're working all alone there in the toilet.
Where is our manager, Agnes?
Agnes went to the junk shop. You are not reading the work chat. I report there that there's we need something for the post, the flat one.
No, I work for you.
So they are looking for it there somewhere in the junk shop there in Dumaguete.
He. Na złomie?
So we can
Potrzebują takie tu put the post.
yeah, the flat one.
Potrzebują takie metalowe te podstawki, żeby wkręcić post i czy tam go przyspawać.
And we have more employee than yesterday. They are more mostly back.
How many today?
I think they are complete.
Complete? 15?
Wait.
Yeah, I see the 5 there or 6. 5. 5 on the road. Widziałem 5 na tym. Tu widzę około 14 dzisiaj mamy.
I know only one is absent.
Tutaj koło 6 i tutaj 3 widzę.
And Vermont.
Tu będziemy musieli jeszcze skuć, żeby zrobić na telewizor. Głośno. Popatrzcie się, dom Briana i Jajzy już wychodzi. Jakoś wygląda. Budowa postępuje, postępuje. Idziemy zobaczyć na siłownię. Zobaczcie, zaczęli plastrować już filary. Tak. Trzeba to wszystko zakryć. Dziurki prawie zrobione. Teraz mamy przerwę. Tu zerwane już widzicie. Tam zostało raz, dwa, trzy. No i sporo roboty jeszcze. Dzisiaj jest strasznie gorąco na słońcu. Tutaj akurat mają fajnie, dlatego chcą tu pracować. Bo na siłowni jest cień i w domu tak samo. Ale na zewnątrz, oh my god. 45 stopni na słońcu, jak nie więcej. Jajecznicę można smażyć. No, ale coś za coś. W deszczu nie chcą pracować, wczoraj to mówiłem. W słońcu nie chcą pracować, to jeszcze w cieniu przestaną pracować. <laughs> No. Tu będzie skrzyneczka. No, jakoś damy radę. Idziemy odebrać ostatnie blueprinty za apartamenty i zapłacić ostatnią transzę. Muszę sprawdzić, czy na pewno są dobre i to, co chciałem. A i od razu Agnes zabiera blueprinty i leci przygotowywać pozwolenie na budowę. Ostatnie, które nam zostało w tym momencie, na tym etapie budowy. A w tym budynku się mieści główny inżynier i wszystkie takie sprawy związane z budową. Słuchajcie, blueprinty przyjechały. Sprawdziłem, zgadzają się, przynajmniej na tyle, co wiem. O, Agnes tutaj trzyma. Więc mamy już dwa pozwolenia na budowę, czyli na nasz dom, na siłownię i restaurację i blueprint dla apartamentów. Teraz muszę wszystko podpisać, żeby dostać pozwolenie na budowę. Agnes to załatwi w ciągu, no najpóźniej do wtorku przyszłego, czyli tam w 5 dni. No koszt pewnie będzie jakieś 30 tysięcy, może 35. Całość powinniśmy się zamknąć w 200 tysiącach peso z planami i pozwoleniem na budowę na to. Więc jakieś, ile to będzie? 16 tysięcy złotych? Jakoś tak. Gdyby ktoś się pytał, prawda? Dokładnie to będzie oddzielny blok do tego, jak wszystko podliczymy. Więc idę podpisywać. Głośno, bo pracują dzisiaj 14 osób.
Mayo.
Bantay lang ni ron na patuhan human na ni.
Kamo na po'y follow up dito sa inyo.
Nyo ha kadaghan kayo.
Unsaan pagkahuman?
Ang saan? Nakabalot. <laughs>
Unsaan pagkahuman sa inyo ha? Wala mo kay na sa kuan diha.
Kay ballpen, no? Wa to kabalo ano po unsay setup sa inyong balay, imo ba nagiusab-usab?
Gadają po angielsku? Chyba nie.
Di man sakto ra man gud na.
Dili imo nang ikuan oy, imo nang i-update po dito.
No. Update.
Ako na biya.
O, coś tam po angielsku jest.
Ang dura man.
Oh.
O.
Human naman to, agdura man gud.
Existing building.
Nabiya kay gipang kuan.
Ag sa dura man gud na usob ato.
Building footprint.
Sala po na niyang wa siya ni adto tuod. Wa man na
You need to sign.
Tutaj mamy, o, jakby ktoś się pytał. Owner, name and signature.
Cute.
Wow, very, very, very proud.
It's me, Jerlyn Giles, because it's only my name.
You can have it all.
Tak? O.
Pagdali.
Tak dalej. Pas, pas.
Dugay paspas.
Isig yaw-yaw diha.
Hilom.
Buanka, ciup, ciap, ciup, ciup. <laughs>
Hilom.
No, słuchajcie, właśnie oddałem 75 podpisów, żeby... I to nie wszystko, żeby dostać pozwolenie na budowę. No, witajcie w moim królestwie, czyli na siłowni, nie, baby?
What? Look at your gym is getting better.
Ja, słuchajcie, już rozebrali. To jutro bardzo łatwo będzie zdjąć, bo tutaj najtrudniejsze jest to z samej góry zdjęcie. Zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj.
Tu już zaczęli robić plasterowanie. Tu będzie telewizor i tutaj na środku będzie telewizor, tak zadecydowałem. Będą 4 wentylatory. Raz, dwa, trzy, cztery. Plus klimatyzacja oczywiście. To jakoś zakryjemy, bo muszę zakryć te rury. Mi się to nie podoba bardzo. Po prostu spieprzona sprawa moim zdaniem. Ale jak widać,
Careful.
sporo drewna nam zostało. Ale tamto drewno trzeba wymienić, więc będą mieli robotę podwójną. Tutaj już wyrównują. Fajnie, idziemy zobaczyć ten. Siłownia. How you like my gym?
Looks spacious, nice.
No, but it's only a little bigger than in Poland, yeah?
Yeah, little bigger.
A little like double?
No, it's not. Maybe one like this more.
Yeah. Nie wiem, czy widzieliście moją siłownię w Polsce, mam jakieś 65 metrów, ale też sporo sprzętu.
It's
Tutaj będzie fajnie, bo z tej strony sobie poustawiamy wzdłuż, prawda, maszyny do cardio, a tutaj będą sprzęty i hantle, brama, jedna suwnica, ławka, kilka maszyn sobie porozkładamy, żeby było ten. Tu jakieś będzie miejsce wejście na ręczniki, wodę do picia i takie tam. Ogólnie no wiadomo, każdy by chciał coś większego. Nie pozwala na to mój budżet i nie pozwala na to oczywiście też wielkość działki, ale to dalej będzie jedna z największych siłowni hotelowych, że tak powiem. Ale hotel dopiero jak wybudujemy tam, bo z tego co czytałem, to hotel dopiero zaczyna się od 10 pokoi. Więc na razie mamy resort, 6 pokoi tam za mną. Będzie w tym tygodniu pozwolenie na budowę. Idziemy zobaczyć, jak wygląda nasz domek. Prawda? Tutaj już wam nie będę opowiadał, to wszystko będzie fajnie zrobione, jak będzie gotowe. Pracownicy pojechali do domu, więc możemy zobaczyć, co zostawili po sobie. Tutaj dużo czasu nie było. O, tutaj była znowu kolejna robota dodatkowa, tak. Dałem, powiedziałem, że tutaj ma być pod telewizor. Tak. Jak widzicie, zamontowane już są w części gniazdka. Tak jak tutaj. Wszystkie kable podobno są sprawdzone. I łazienka, tutaj dużo zmian w łazience. Dalej nieskończona. Jutro może. Jak dobrze pójdzie, tu już zamontowane, to tak trochę odpały jest tak naprawdę. Raz, dwa, trzy światełka. Dziecięca. Tutaj też pomontowane. Raz, dwa, trzy. Ok.
Tu też raz, dwa, trzy. Ok. Tutaj raz. Te przełączniki jeszcze nie przyszły. Do 2 tygodni mają przyjść. Tutaj nie. Tu nie. Tam zamontowane. Tam zamontowane. Tu zamontowane. Dobrze. To trzeba będzie zmienić. To już zakupiliśmy nowe, żeby było dwa zamknięcia, nie tylko jedno. No i tyle. Kolejny dzień na budowie, powiem wam. Spędziłem dzisiaj tutaj, nie wiem, ze 4 godzinki z przerwami. Kolejny etap to będzie restauracja na górze, tak? Tu ściana z tej strony. Zrobimy, nie mam jeszcze do końca pojęcia, ale zrobimy okrągłe takie filary z przodu na pewno. Będą 3 takie filary. Oczywiście metalowe barierki naokoło, bo filary będą tutaj i potem będzie balkon. I dookoła będą barierki, tak? Schody tutaj będą schody, tak. Murowane schody, 1,5 metrowe i tam tak samo. I już dom tutaj Briana i Aizy wygląda fajnie. Dzisiaj w ogóle przyszły okna dla Freda. Był bardzo, bardzo zdenerwowany, bo zamówił, strasznie dużo zapłacił ogólnie. Zapłacił 107 tysięcy za okna i strasznie słabo jakości są. I jest ogólnie wkurzony. Dobra, słuchajcie. To na tyle z tego miejsca. Widzimy się zaraz.
Di na ba ito ko kamao sayaw? Wala na ba sayaw-sayaw?
Dugay na gani kay.
What you doing?
Ate, gana-ana ra ko ni.
I have the new name. What's the name? My name? Alias?
Elias, Elias. Okay, ni hao, I am kuan.
Ilias, oh.
Itulod ko nimo una.
Awen Kuan Burnier Mundada.
O niya mo ana.
Pokażę wam, jak robi Elias. On robi tak.
Kamura gorong duha. Eh, sige, itulod ra ko niya.
Jest?
Okay.